Siedź! No i dzisiaj ra... Siedź! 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 No i siemaneczko. Kolejny dzionek walki. Zobaczymy, co przyniesie. Także nie tracąc czasu, lecimy na pierwszą miejscóweczkę. Do później, jak się rozjaśni. Kurczę, spadł. O, ale był ładny. Ale był ładny. Szkoda. Siedź. Siedzi. No. O kurde. Ale zły. Wypiął się. Pono- znaczy nie, wypiął się w podbieraku. Przynęta ponownie, ta sama co wczoraj. I powiem ci znowu ta. No taki skurde z siedem pięć na pewno. No i tak gadając z Robciem, pierwsza ryba dzisiejsza. Wczoraj zadzwoniłem do Łukasza. Miałem Holsuma sto, sto dziewięćdziesiąt siedem na żywo. A dzisiaj, dzisiaj sandacz. Gadając z Robertem, mój. Dobra, telefon przygotowany. Spokojnie, kolego, spokojnie. O, leć. Po przejściach ten sandacz. Puszczamy z buja. siedemdziesiąt sześć siedem centymetrów. Ale jakiś strasznie zdemolowany. Ogon zdemolowany. Tu pogryziony. Płetwy rozwalone. Ech. Ale silna rybka. O, aż mi do zbrojka poszła w kotwicy. Na szczęście rybkę udało się wyholować, ale fluorokarbon puścił. Przynęta to sama co wczoraj.
A sobie idź, Andrzejku, ja mam tu tyle wody, że dla każdego starczy. No i dzisiaj ra... Siedź. Powiem ci, wziął nawet nie wiem kiedy. Silnik włączyłem, żeby przestawić się sieć, ale mały taki sześćdziesiąt. Ty, no musicie do mnie dzwonić dzisiaj, bo Czę- częściej, bo biorą. W podbieraku, tak, tak, tylko, tylko muszę się tu jakoś ogarnąć, no nie? Dobra, Andrzejku. To dzięki za telefon. No hej. Jak się gada, to się łowi. Powiem wam, że wziął, nawet go nie wcięłem, nawet nie widziałem. Nawet nie widziałem kiedy. O, chyba sześćdziesiątki nawet nie będzie miał. Puszczamy, bo farba z niego idzie. Ach, poszedł ładnie. No, także jest druga rybka, fajnie. Fajnie coś zaczyna się dziać. Szkoda, że do domu zaraz trzeba wracać. Przynęta ponownie ta sama. Filawka Tony Bajs. No i w życiu bym się nie, <clears throat> nie spodziewał, że już w takim słońcu te sandacze się odpalą. Ale coś zaczyna się dziać. Najgorzej, że trzeba do domu wracać. I najgorzej, że obie rybki gadając z te, przez telefon. Raz z Robertem, teraz z Andrzejem. No ale nic, spróbujemy. Może jeszcze się jakiś bez gadania i jeden uda. Jedziemy dalej. No ja już się zwijam. Rybki odpaliły się na chwilę, nie wiem, z dwadzieścia minut. Te dwa udało się wyciągnąć. A potem co mi spadł, to chyba z cztery, z cztery, z pięć godzin. Byłem bez żadnego kontaktu. No ale cóż, no dobre i tyle. Nawet bardzo dobrze. Wczoraj fajna rybka, dzisiaj też fajna rybka. Miejmy nadzieję, że już czują jesień i będą w miarę ładnie jeść. Eee, chyba wam zrobię jeszcze jeden, coś dołapię i, i z jeden film, żeby zrobić dłuższy, bo sami widzicie, jak krótkie te hole są i, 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 i po moim gadaniu macie kolejny film, mam nadzieję. Trzymajcie się, cześć.
No i tak jak obiecałem, kończy się jeden film, mam nadzieję, że zaczyna się drugi. Mam nadzieję, z tego względu mówię, bo, bo mam nadzieję, że coś złapię. A jak nie złapię, no to, no to nawet nie będzie co wam pokazać. No dobra, czekamy jeszcze chwilę, się rozjaśni. Telefon sparuje z echem. Może uda się jakieś branie w końcu nagrać. No i jedziemy. Do później. Kurczę mać. Uff. No i sami widzicie, nie zawsze się udaje. Taki z sześćdziesiąt plus, może pod siedemdziesiąt. No ale niestety, nie tym razem. Siedź. Jest. Nara. Taki z sześćdziesiątka. No hej. No i telefon do Robcia. Po tym jak spadł. I udaje się wyciągnąć drugiego. Fajnie. Przynęta podobnie. Sielawka od Tomiego. No, rybka nie za duża. O, sześćdziesiąt, tak niecały. Z pięćdziesiąt osiem. Może wam rybkę pokażę, bo ostatnio nawet wam nie pokazałem. Tego siedem siedem wypuściłem, a później robiąc film patrzę, a nawet rybki nie widzieliście. No i zdjęcie na szybko zrobione i rybka do wody. Idziemy dalej, może jeszcze coś się uda. No i ponownie sielawka od Tomiego. Słuchajcie, osiem minut minęło od momentu tamtego brania, a do momentu wypuszczenia tej rybki tutaj. Także w miarę szybko trzeba się brać, może coś jeszcze się uda. Gdzie patyki, tam wyniki, panowie i panie.
No skurczy byk. Ale zedzior. Ale zedzior się trafił. siedemnaście centymetrów guma. A on skubaniec taki odważny. Maluszek. Co on taki silny? Podczepiłem go. Albo nie trafił. Albo nie trafił, bo zapięty na dolną kotwicę. Myślałem, że go podczepiłem. O, ale silny skubany. Nie za duża rybka, a mega silna. Ale bardzo silny skubaniec, taki silny. O, taki sześćdziesiąt cztery. Ale zbój. sześćdziesiąt cztery. Fajnie przywalił. Fajnie przywalił, pewnie szybko pójdzie, bo taki zły. No i co? Na łódce wariowałeś? Na łódce wariowałeś? A teraz nie chcesz odpłynąć? Ech. O, powiem wam, że od tego drugiego bardzo długo czekałem na te branie, bo o, nie wiem, z trzy godziny? Jak nie z cztery. No ale fajnie, że się udało. Ponownie sielawka od Tony Bajs. Już myślałem, że go gdzieś pod, podhaczyłem, podpiąłem, ale siedział na dolną kotwicę.
A taki maluch, taki silny, to aż sam jestem w szoku. Dobra, trzymaj się. Siedzi. Siedzi. No, kurde. Kurde, już go na powierzchni miałem, zaczął się chlapać i poszedł. No i kończymy, moi drodzy, tą nierówną walkę dzisiejszego dnia. No szkoda tej pierwszej rybki, bo wydaje mi się, że tak koło siedemdziesiątki mógł być ten sandacz. No i tej ostatniej również szkoda, bo by było pięć rybek w filmie. Chociaż widzieliście, podejrzewam wszystkie pięć, ale, ale na pokładzie tylko trzy wylądowały. W tym ten jeden mały brzdączek. Na wodzie dziesięć godzin. Także nie jest tak słodko, jakby się wydawało. Żadnych pstryczków jakichś takich nie miałem, nie do zacięcia. Także ciężko się wcina te ryby z tej pozycji, jednak te zacięcie w pionie jakoś tak nie wychodzi mi do końca, bym tego sobie życzył. Później wstaję, niby docinam, a, a i tak gdzieś te rybki spadają. No ale nic. Jesień przed nami, może będzie lepiej. Także do następnego. Trzymajta się. Cześć.